Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj upieczemy rogaliki świętomarcińskie z nadzieniem z maku białego i orzechów. Bardzo smaczne i łatwe w przygotowaniu. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego pieczenia tych rogalików. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do misy robota kruszę 30 g świeżych drożdży. Do tego szklanka ciepłego mleka. Dodaję 5 łyżek cukru. Do tego 1 łyżka cukru waniliowego. Jedno jajko i to wszystko mieszam. Wsypuję pół kilo mąki i wyrabiam ciasto. Wyrobione ciasto nakrywam ściereczką i odkładam w ciepłe miejsce do wyrośnięcia. Przygotuję teraz farsz. Puszkę białego maku przekładam do miseczki. Orzechy należy rozdrobnić.
Orzechy wsypujemy do maku.
Do maku dodaję łyżkę miodu, 2 łyżki cukru. Do farszu dodajemy również olejek migdałowy, rodzynki, skórkę pomarańczową lub żurawinę. Dowolne bakalie można dołożyć. Ja tą żurawinkę sobie pokroję. Nada smaku właśnie masie. Masę mieszamy. Wyrośnięte ciasto drożdżowe wykładam na stolnicę i lekko posypuję je mąką. Należy sobie uszykować pół kostki miękkiego masła.
Ciasto należy rozwałkować.
Ciasto rozwałkowałam na taki podłużny placek. Można jeszcze cieniej go rozwałkować. I teraz ten placek smaruję masłem. Rozwałkowujemy ciasto ponownie. Ponownie masło. No i zwijamy. Ciasto ponownie wałkujemy.
Ciasto dzielę na dwie połówki. Pierwszą połówkę od spodu posypuję mąką i odkładam. Drugą sobie już rozwałkuję na rogaliki. I tak wygląda ciasto w środku, proszę, ono się ładnie listkuje. Tu są warstwy, proszę, zobaczcie. Posmarowane masłem. Leciusieńko mąki, nie za dużo. Tak, aby tylko nam się nie przyklejało ciasto. No i robimy okrąg. Ciasto dzielimy na porcje. Ja okrąg podzieliłam na 12 porcji. Każdy trójkącik dodatkowo można jeszcze rozwałkować, aby ciasto było cieńsze i na środek tego ciasta kładziemy farsz. Układamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Tak przygotowane rogaliki pozostawiamy na 15 minut, aby wyrosły. Następnie pieczemy je 30 minut, temperatura 180-190 stopni, funkcja termoobieg. Przygotujemy teraz lukier. Do talerza wsypałam szklankę cukru pudru, wlewam łyżkę soku z cytryny oraz 3 łyżki mleka. Mieszamy. Rogaliki smarujemy lukrem i posypujemy rozdrobnionymi orzechami. No i tak wyglądają rogaliki, są przepiękne. Jeszcze zobaczymy, jak rogaliki wyglądają w środku. Ależ mięciutkie. Rogaliki z białym makiem są bardzo smaczne i łatwe w przygotowaniu. Wychodzi ich sporo, bo dwie blaszki, tak więc polecam Państwu przygotować sobie w domu takie rogaliki. No i już je spróbujemy. Proszę, jakie puszyste. Pyszne. Rogaliki są bardzo smaczne, mięciutkie i ten pyszny biały mak w całości są rewelacyjne. Polecam Państwu przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.